Max Games.
Dzień dobry, witajcie. Dziś w Max Games chcieliśmy wam zaprezentować ranking gier M M O, czyli dedykowanych sieciowych gier multiplayerowych, ale taki ranking nietypowy, bo nie będziemy się w nim zajmować topowymi produkcjami z milionami graczy, czyli nie będzie w tym rankingu ani League of Legends, ani World of Warcraft, ani nie wiem, OGame'a, czy nawet Tibii, czyli gier, które no, no, można je lubić albo nie, ale każdy, kto z grami miał coś troszeczkę do czynienia, to pewnie je kojarzy. Ja chciałem wam zaprezentować gry może nie niszowe, bo to też są tytuły, w które gra kilkadziesiąt, nawet kilkaset tysięcy graczy, ale jednak mniej znane, a na pewno godne uwagi. Ten ranking przygotowaliśmy razem z redakcją portal M M O kropka P L, portalu, na którym znajdziecie mnóstwo recenzji, rankingów, porównań gier M M O. No i jest duża szansa, że znajdziecie tam jakąś fajną grę, która spełni wasze oczekiwania. Dobra, to lecimy. Miejsce piąte w naszym rankingu zajmuje Garbage Garage. I to jest gra wyjątkowa ze względu na swoją tematykę, bo znaczy gier online'owych samo, o, traktujących o motoryzacji, o samochodach jest trochę, ale tutaj z troszeczkę z innej perspektywy podchodzimy, bo e, zajmujemy się zarządzaniem autoszrotem. Naprawdę. Kupujemy auta, rozbieramy je na części, te części później sprzedajemy na giełdzie, no i tak zyskujemy kasę na dalszy rozwój. Oczywiście na początku nasz szrot to jest jakaś buda i podwórko, natomiast jak się trochę rozwiniemy, zainwestujemy, no to możemy sobie postawić różne cuda, bajery, nawet lądowisko dla helikopterów. Wraz z rozwojem naszego szrotu możemy też rozbierać na części coraz to lepsze, ciekawsze pojazdy, nawet czołgi. No i jest też wątek rywalizacji, bo z tych demontowanych samochodów co lepsze części możemy sprzedawać, ale możemy też z nich tworzyć od podstaw swoje własne super auto, którymi, którym będziemy ścigać się z innymi graczami na arenie, no i e, też oczywiście trzepać w ten sposób hajs. E, ta gra nie jest bardzo wymagająca, jest prosta w zasadzie. E, no i też nie wymaga wiele czasu, powiedzmy, żeby jej poświęcać, więc idealnie nadaje się na taką przeszkadzajkę w pracy. Polecamy. Miejsce czwarte i zupełnie zmieniamy klimat. Kroniki Falathanu. To jest gra, no mógłbym powiedzieć, że dla hardkorów, ale to by jednak była e, przesada. Powiedzmy, że to jest taki troszeczkę powrót do korzeni, bo kiedyś e, to jest R P G i kiedyś R P G e, wyglądały w ten sposób, tam pff, dawno, dawno temu, za późnego Kiszczaka, e, że mieliśmy konsolę tekstową i za pomocą klawiatury wklepywaliśmy komendy, tam na przykład zaatakuj trzecią głowę hydry za pomocą e, miecza zdechłego elfa, nie? I tam wyskakiwał komunikat, e, nie trafiłeś, albo trafiłeś i zadałeś dwadzieścia trzy punkty obrażeń. E, no to tu aż tak hardkorowo nie jest, ale też wszystko się dzieje w warstwie tekstowej. E, grafika jest bardzo uboga, zresztą cała ta grafika to jest tak <clears throat> zapożyczona, powiedzmy, z innych gier albo gdzieś z internetu, ale grafika tutaj się za bardzo nie liczy, bo bardzo bogata za to jest dla odmiany Cała ta warstwa fabularna, questy, rozwój postaci, a cała otoczka jest bardzo szczegółowa, od skatalogowanych roślin występujących w grze, po jakieś frakcje polityczne, z którymi będziemy się spotykać w kolejnych miastach i to wszystko ma znaczenie. Jak ktoś chce spróbować wyzwania, bo ta gra trochę jest wyzwaniem, no to warto rzucić okiem. Kroniki Falathanu. Miejsce trzecie Big Bang Empire, czyli gra, w której tworzymy swoje własne imperium filmowe, ale y, chodzi o branżę filmową <clears throat> dla dorosłych, tak? Te, te, te filmy, których to niby tam nikt nie ogląda, a każdy ma na dysku jakieś dwanaście giga przynajmniej. E, w grze zaczynamy swoją karierę od bycia początkującą aktorką albo aktorem. E, chociaż branżowe powiedzenie mówi, że w przypadku film, filmów porno aktor to taka przystawka jest tylko do... No wiadomo do czego. E, ale nie pytajcie, skąd znam branżowe powiedzenia. W każdym razie aktor albo aktorka, kręcimy swoje pierwsze filmy, yy, następnie zakładamy sami czy z innymi członkami, znaczy z graczami swoje własne studia filmowe, inwestujemy, no i walczymy o fame i hajs. Komuś może wydać się ta tematyka kontrowersyjna, ale e, już o, dobrych dwadzieścia lat temu pewne niemieckie studio, no, a skąd inne, <laughs> skąd miałoby być to studio? E, pewne niemieckie studio wydało grę e, Lula the Sexy Empire. Tematyka była identyczna e, i widać, że w wielu miejscach e, inspirowali się nią twórcy Big Bang Empire. No, tutaj też ta gra nie jest zbyt skomplikowana i też powiedzmy, że zbyt dużo czasu jej nie musimy poświęcać, ale tu już nie będę polecał tę grę do grania w pracy. No, może wyjść przypał. Czas na miejsce drugie, które przyznajemy grze Corner pięć. Corner pięć to jest MOBA, czyli Multiplayer Online Battle Arena, ale MOBA wyjątkowa, bo jedyna osadzona w piłce nożnej. Tworzymy y, swój awatar, swojego zawodnika. On ma jakieś y, umiejętności startowe, które oczywiście możemy poprawiać, a potem tym zawodnikiem rozgrywamy online'owo mecze towarzyskie czy turniejowo pięciu na pięciu. Oczywiście każdy gracz steruje swoim zawodnikiem, czyli łącznie dziesięciu graczy jest do takiego meczu potrzebnych. Żeby była jasność, to nie jest jak FIFA czy Pro Evolution Soccer, to nie ma nic wspólnego z jakąś symulacją. E, raczej jest to z dużym przymrużeniem oka. Ale bardzo dużo fanu jest z tych meczów, bardzo są dynamiczne. Oczywiście pomiędzy meczami poprawiamy skille naszego zawodnika, no i, no i pniemy się w górę w futbolowej hierarchii. I czas na zwycięzcę, czyli e, moim zdaniem tytuł najbardziej godzien uwagi e, z tych wszystkich mniej znanych produkcji, czyli The Pride of Taern. To jest kolejny R P G, w którym zaczynamy od, no, od bycia jakimś włóczęgą, prawda, w obdartej koszuli i z kijem w łapie, aż do zostania wszechwładnym, potężnym magiem albo rycerzem w lśniącej zbroi. Ale ten R P G wyróżnia niesamowity wręcz system walki i rozwoju. Ten system, no, Jeżeli graliście w kultowe produkcje jak Heroes trzy albo Baldur's Gate, to myślę, że Tyrn się wam spodoba, bo to jest coś, powiedzmy, że to jest coś pomiędzy, o tak. Dodatkowo, na plus bardzo bogata fabuła, bardzo dużo questów, rozbudowanych questów, wielowymiarowych. Do tego dochodzi świetna, ręcznie malowana grafika, przebogata fabuła, dużo bardzo skomplikowanych, rozbudowanych, wielowymiarowych questów. No i na plus również to, że to jest w stu procentach polska gra, tworzona we Wrocławiu. E, także no, tym bardziej za rodaków trzymamy kciuki, biało-czerwoni do boju. E, a ja mogę od serca polecić ten tytuł, no bo pff, przegrałem w niego ładnych parę set e, godzin i naprawdę mi się podobało. The Pride of Tyrn. Oczywiście do całego rankingu możecie podejść z dystansem, bo, bo porównywaliśmy gry z bardzo różnych gatunków, z bardzo różnym stopniem skomplikowania, stopniem trudności. Także jeżeli ktoś uważa, że ta gra nie powinna być na drugim miejscu, tylko na czwartym na przykład, no to ja, ja się z tym kłócić nie będę. Natomiast zapewniam was, że każda z nich jest godna e, polecenia na sto procent i warto e, przynajmniej dać szansę spróbować, może akurat wam się spodoba. E, przypomnę też, że e, ten ranking przygotowaliśmy razem z redakcją portal M M O kropka P L. E, tam znajdziecie więcej recenzji, e, tam znajdziecie więcej gier, które być może przypadną wam e, do gustu. Ja już dziękuję, zapraszam e, za tydzień i już teraz mogę wam zdradzić, że będę miał dla was za tydzień do zgarnięcia świeżutkie rajdówki Sebastian Lep Riley Evo. Do usłyszenia, do zobaczenia.